Szczęść Boże, cześć. Nie wiem, czy ktoś tutaj z obecnych w ogóle wie, pamięta taką serię jak Boski Lunch, która zaczęła się, nie wiem, cztery albo pięć lat temu nawet, kiedy jeszcze byłem w Szczecinie. Powstało kilka odcinków, miało być codziennie, no ale jakoś tam to zaprzestałem. Boski Lunch to była właśnie taka okołopołudniowa dawka, taka kromka Słowa Bożego, taka kromka, taki mały, krótki, szybki posiłek Słowa Bożego, przede wszystkim oparty na tekście liturgicznym, liturgii Słowa, na psalmie. Dlatego wracając po długiej przerwie, zapraszam Cię na nowy odcinek Boskiego Lunchu. I dzisiaj odsyłam Cię i spotkajmy się w psalmie dwudziestym siódmym. Jeżeli masz taką możliwość, to nawet możesz teraz zastopować albo po. I gdzieś może masz na telefonie aplikację, albo może tam, gdzie jesteś, może masz przy sobie egzemplarz Pisma Świętego. Więc zapraszam Cię, żebyśmy się spotkali z Bożym Słowem, dokładnie zaś z psalmem dwudziestym siódmym. Bardzo konkretnym. Pan moim światem i zbawieniem moim. Pan obrońcą mego życia. Przed kim mam się trwożyć, przed kogo mam się lękać, kogo mam się bać. Gdzie jest piątek, może koniec tygodnia, ale mam jakieś takie przeczucie mocne w sercu, dlatego nagrywam tego boskiego luncha. E, luncha, boski lunch, powiedzmy tak. E, że może ktoś, kto ogląda teraz ten odcinek, jest przed jakąś trudną decyzją w swoim życiu, jest w jakimś takim trudnym momencie, może właśnie też osaczony ludźmi, sytuacjami, dlatego spotkaj się z tym psalmem, z tym słowem, które Pan Bóg do ciebie mówi. Ja jestem twoim światem, ja jestem zbawieniem twoim, ja jestem twoim obrońcą, przestań się bać, przestań się tego lękać. Ten psalm jest taki dla mnie też bardzo bliski, pamiętam przed wielu laty, gdy przeżyłem taką bardzo wielką trudność, gdy byłem jeszcze, w, jeszcze, jeszcze przed ślubami wieczystymi i tak myślałem, że rzeczywiście jakiś coś taki jest trudny moment, taki bardzo wielki krach. Ja wtedy poszedłem do kaplicy, prosiłem o Boże światło i Pan Bóg dał mi właśnie to słowo, ten właśnie psalm. I ten psalm jest taki właśnie zawsze psalmem obrońcy, Boga obrońcy, który stoi właśnie w mojej obronie, który Ciebie strzeże. Więc się przestań lękać. Zrób to, co masz zrobić, podejmij tą decyzję, którą masz podjąć decyzję, idź tam, gdzie jakieś się nogi trzęsą, bo Pan Bóg jest Twoim obrońcą, Pan Bóg jest Twoim światłem, bo Pan Bóg jest Twoim zbawieniem. Pamiętajcie o tym. Zatroszmy się o to, o to, żeby On był z nami, a On, On będzie z nami po prostu i On nas poprowadzi po dobrych, po najlepszych drogach. Trzymajcie się.